22 maja bieżącego roku szkoła podstawowa w Karniewie gościła uzdolnioną matematycznie młodzież i dzieci z okolicznych gmin. Po raz 10. zorganizowano tu bowiem międzygminny konkurs matematyczny. W tegorocznej edycji w szranki stanęli młodzi entuzjaści matematyki z Sypniewa, Czerwonki, Płoniaw i Karniewa.
Zanim życzymy tych udanych, wesołych wakacji, to naprawdę pogratuluję, że stanęliście w szranki w naszym konkursie matematycznym. Najtrudniejszym przedmiocie, ale i nie bez kozery jest mówione, że matematyka jest królową nauk, bo ona naprawdę otwiera klucz do wszystkich innych przedmiotów. Kto rozumie matematykę, często ją od razu i pokocha, ale kto ją rozumie, tak naprawdę jest to klucz do wszystkich, wszystkich przedmiotów biologii, chemii, fizyki, pozostałych także, ale i myślę do takiego analitycznego myślenia i kto naprawdę ją zrozumie i pokocha, ten ma cały świat przed sobą, cały świat stoi przed taką osobą otworem i tego Państwu życzę, a to, że podjęliście się wyzwania w tym konkursie matematycznym, to myślę, że ten świat jest te wrota są na wyciągnięcie ręki, ale nic nie przychodzi lekko, nic nie przychodzi bez wysiłku, bez trudu, który musimy spędzić na <clears throat> naukę, ale nikt nie przychodzi bez osoby, która wskazuje nam ten kierunek i, prawda, i tłumaczy, jak ten klucz do tych wrót nauki, wiedzy matematycznej otworzyć. Tu dziękuję Państwu pedagogom matematyki.
Zaczniemy od dyplomu za udział i tutaj Bartosz Sieńkowski.
Zapraszamy. Gratuluję, tak po kolei może przejdziesz od nas.
I kubek, kubek pamiątkowy.
I kubek.
Proszę bardzo.
Aha.
Kacper Budny.
Zapraszamy. Gratuluję. Proszę dyplom. Tutaj dalej przejdziesz.
Gratuluję.
Adam Milewski.
Nasz sekretarz, jak się nazywa?
Gratuluję. Też Adam i też Milewski.
Też Adam Milewski. Gratuluję, panie Adamie. Niestety w Wigilię imieniny, także prezent jest i na imieniny, i na Wigilię.
No i zostały tylko dwie osoby i wśród tych dwóch osób jest laureatka lub laureat. No więc za udział Hanna Malinowska.
Emocje rosną.
Laureatem został Hubert Tłomacki.
Gratuluję.
Brawo!
Gratuluję. Sukcesu. Proszę.
Gratuluję.
I
Tutaj tak grubiej, pochwalmy się.
Pierwszy dyplom dla Tomasza Szczepańskiego.
Zapraszamy. Gratuluję. Proszę bardzo i przeczytam. Gratulujemy.
Tu.
Ignacy Stypiński.
Gratuluję. Proszę. Gratuluję.
Igor Kutowski.
Gratuluję. Proszę.
No i tu zostały nam dwie dziewczynki.
Gratuluję, Igorze.
Za udział zapraszam po dyplom Kamila Klimkiewicz.
Panie Basiu, gratuluję. Proszę bardzo, przyjść.
I laureatką została Zuzanna Konop.
Gratuluję.
Brawo.
Brawo. Gratuluję bardzo. Proszę. Gratuluję.
Zapraszam Szymona Bystrek.
Gratuluję. Proszę. Gratuluję. Proszę.
Marysia Sieńkowska.
Marysiu, gratuluję. Proszę. Gratuluję Marysiu, dzięki, że ostatnio siedziałem na komisji, przez to się spóźniłem.
Jakub Głażewski.
Gratuluję. Proszę.
No i tu znowu zostało dwóch panów. Któryś z nich jest laureatem. Po dyplom za udział zapraszam Bartosza Olkowskiego.
Gratuluję.
Laureatem został Szymon Ryfa.
Gratuluję.
Gratuluję.
Proszę. Gratuluję. Oj, zróbmy tak jakoś. O, poczekaj, pani dyplom do zdjęcia do naszych fotografów siostry.
I zapraszam Klaudię Sokół.
Gratulacje. Gratuluję, Klaudio, trzeba wygrać, tak?
Mateusz Nowicki.
Nie? Nie. Gratuluję. Nie nasze, nie nasze. Wszystkie nasze.
Bartosz Świerkowski.
Gratuluję. Gratuluję. Przyszły rok zapraszam.
No i w klasach siódmych znów zostały dwie dziewczynki.
Gratuluję. Bartkiem.
Zapraszam po dyplom za udział Gabrielę Mierzejewską. Laureatką została Maja Wieńska.
Gratuluję. Gratuluję. Proszę bardzo, pięknie.
Tak, tak. No jak?
I zapraszam Konrada Michalskiego.
Gratuluję. Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję.
No i teraz mamy znów dwóch panów. Za udział po dyplom zapraszam Sebastiana Żebrowskiego. Laureatem został Igor Jaszczak.
Brawo! Super!
Panie Igorze, gratuluję.
No i teraz.